Cześć, witajcie moi drodzy, mam na imię Ewa, witam Ciebie na moim kanale. Dzisiaj takie przemyślenia związane z miłością samego Stwórcy do nas. Czasami raz na jakiś czas, kiedy mamy doła, kiedy mamy jakieś złe samopoczucie, to możemy wątpić w wiele różnych rzeczy, włącznie z tym, czy sam Stwórca właściwie nas kocha i czy właściwie w ogóle go obchodzi to, że istniejemy i co się właściwie z nami dzieje. Chciałam tutaj, jeżeli jesteś w takiej chwili, w takim momencie swojego życia, to chciałam Ci wytłumaczyć kilka podstawowych kwestii, o których naprawdę ważne jest, abyś pamiętał w tej właśnie chwili. Bo to nie jest tak, że Stwórca Ciebie nie kocha i to nie jest tak, że go nie obchodzisz. To jest tak, że to wszystko odczuwasz i odbierasz w taki właśnie sposób, ponieważ sam darzysz siebie dokładnie takimi odczuciami, jakie projektujesz na postać samego Stwórcy. Jeżeli myślimy, że Stwórca nas nie kocha i się nami nie interesuje, to to w pierwszej kolejności pokazuje nam jasno, że tak naprawdę ty sam siebie nie kochasz i tak naprawdę przekładasz potrzeby innych nad swoje potrzeby. Tak naprawdę ignorujesz sam siebie i swoje własne potrzeby. Pamiętaj, że mierzymy zawsze według swojej własnej miary. No niestety, tak to jest. Jest to taka część naszego człowieczeństwa, tak? Mierzymy wedle swoich doświadczeń, swojej wiedzy, swoich zdolności, umiejętności, swojego zrozumienia, swojej świadomości. I jeżeli my sami nie potrafimy wykrzesać w sobie miłości do samego siebie, to bardzo trudno jest nam wtedy uwierzyć, że w ogóle ktoś inny, a zwłaszcza taki Stwórca, Stwórca wszelkiego istnienia, miałby w ogóle się nami interesować, miałby nas kochać, ale dlaczego? Z jakiej okazji? Z jakich powodów, tak? Tutaj mogą pojawiać się kolejne inne pytania, a co on by chciał za to, nie? Dlaczego? Dlatego, że sami nie potrafimy w ogóle w to uwierzyć, że jest to możliwe, a nie potrafimy uwierzyć w to, że jest to możliwe, ponieważ nie kochamy siebie. Możemy odbierać tego typu odczucia i energię, zwłaszcza jeśli nie mamy rozbudowanej intuicji i więzi ze samym Stwórcą, tak? Aby w takiej chwili zwątpienia i depresji odwołać się do tego connection, do tej relacji i aby móc rzeczywiście spojrzeć na siebie oczami Stwórcy.
Pamiętaj, że nie możesz dostrzec czegoś, czego nie masz w sobie, po prostu jest to nierealne. Aby móc dostrzec coś, a zatem i doświadczyć to coś, na przykład tutaj mówimy o miłości, no to musisz ją najpierw sam wytworzyć w sobie, w swoim własnym sercu, ponieważ miłość powstaje w sercu. Miłość nie powstaje w genitaliach, miłość nie powstaje w głowie, jak sobie powiesz, że ja kocham tą osobę, to jest miłość. Nie. Miłość powstaje tylko i wyłącznie w sercu. No a potem jeszcze musimy wracać do odczuwania tej miłości w sobie jak najwięcej i najczęściej. Wtedy dopiero będziemy w stanie móc odczuć namiastkę tej miłości, którą darzy nas Stwórca. Pamiętaj, że świat jest lustrem, czyli to, co masz w sobie, odbijasz w swoim doświadczeniu. Czyli to, co masz w sobie, doświadczasz. Pomyśl zatem, co możesz odbić, co możesz doświadczyć, jeżeli wyhodujesz w sobie miłość w swoim sercu, miłość do samego siebie. No to jest bardzo proste pytanie i logiczna odpowiedź. Jeżeli będziesz miał w sobie miłość, to będziesz mógł doświadczać tejże miłości. Zachęcam ciebie do tego, abyś właśnie próbował i doświadczał tego, tak? Abyś próbował generować odczuwanie w sobie tej miłości. Miłości do siebie, do innych, a potem abyś mógł doświadczać to, jak wszechświat ci to odbija, oddaje. I jeśli jest ci trudno to sobie nawet wyobrazić, że mógłbyś kochać siebie, to skup się na czymś lub na kimś innym, do kogo mówisz, że czujesz miłość, tak? I teraz najważniejsze dla ciebie na ten moment jest to, aby pozwolić twojemu sercu odczuwać tę właśnie miłość, aby ono mogło się rozwijać dalej w kierunku tej prawdziwej i bezinteresownej miłości do siebie i całego stworzenia. Pamiętaj jednak, że w tym doświadczeniu odczuwania tej miłości ważne jest, aby skupić się na samym odczuwaniu miłości, dużo bardziej aniżeli na obiekcie, który w jakiś sposób powoduje, że czujesz tę miłość w sobie. Tym obiektem może być jakiś człowiek, ale może być też na przykład zwierzę, które kochamy bezgranicznie, albo może być też nawet jakaś pasja, która wywołuje w tobie po prostu te pozytywne odczucia miłości.
Sam obiekt jest ważny o tyle, o ile jest on tym tak zwanym triggerem, czymś, co wywołuje w tobie odczuwanie tej miłości. Ale podczas samego ćwiczenia skupiamy się na odczuwaniu miłości, a zapominamy właściwie o tym obiekcie. Skupienie na obiekcie jest i może być rozpraszające i zaburzające odczuwanie samej miłości, no bo wtedy będziemy coraz bardziej skupiać się na tym obiekcie, zapominając o tym akcie tworzenia i rozwijania w sobie odczuwania miłości. Skupiamy się zatem na samej miłości, na tym, gdzie ją odczuwamy. <laughs> Oczywiście powinniśmy ją odczuwać w serduszku. Jak ją odczuwamy, jak to jest dla was odczuwać teraz tę miłość, jak się teraz z tym czujecie, jak teraz dla was wygląda wasza rzeczywistość poprzez pryzmat odczuwania tej właśnie miłości, co w was to wszystko powoduje, cały ten akt przeżywania tej miłości, w czym może wam teraz to pomaga, to odczuwanie miłości. I tutaj możecie zadawać sobie nieskończenie wiele różnych pytań podobnych, aby jakoś móc głębiej dotrzeć do całego tego aktu odczuwania miłości i aby go przeciągnąć w czasie odczuwania tego wszystkiego. Jednocześnie ważne jest, abyś zadał sobie podstawowe jedno pytanie. Dlaczego? Z jakiego powodu? Co ciebie powstrzymuje, aby móc czuć to samo do siebie? Tą miłość, którą odczuwasz do jakiegoś zwierzęcia, do jakiejś pasji, do jakiegoś człowieka. Dlaczego nie możesz, nie potrafisz, nie jesteś w stanie odczuć tego do samego siebie? Jakiego typu wierzenia na swój temat stoją tobie na drodze? I dlaczego pozwoliłeś sobie w nie uwierzyć? Kto ci te wierzenia wmówił lub zaproponował, a ty po prostu zdecydowałeś się w nie uwierzyć? Może kiedy to wszystko było? Kiedy to zaistniało? Kiedy byłeś być może dzieckiem? Jakiego typu przypuszczenia, wierzenia na swój temat masz, które powstrzymują ciebie przed kochaniem samego siebie? Opcji tutaj może być naprawdę bardzo wiele, bardzo, bardzo różnych. Zależy wszystko od waszych osobistych doświadczeń w życiu. Zadaj sobie również pytanie, czy Stwórca, który jest czystą miłością, z założenia przecież mówimy tak, że Stwórca jest czystą miłością, jest źródłem miłości, jest źródłem życia. Czy byłby tak małostkowy, aby nie kochać ciebie z powodu tychże rzeczy, które myślisz o sobie?
Czy gdybyś wyobraził sobie idealnego rodzica, takiego absolutnie idealnego rodzica, który naprawdę kocha swoje dziecko bezgranicznie, bezinteresownie, czyli bez żadnych założeń, po prostu kocha i już. Czy gdybyś wyobraził sobie takiego namacalnego człowieka, który właśnie taki jest i ma dziecko i kocha to swoje dziecko bezinteresownie, czy myślisz, że jest coś, co to dziecko mogłoby zrobić, żeby ten rodzic przestał to dziecko kochać? No nie. No jeżeli zakładasz, że ten rodzic jest taki idealny, cudowny, wspaniały, jest czystą miłością, bezinteresowną miłością, jest życiem, jest wszystkim, co najlepsze, to nie ma takiej rzeczy, którą to dziecko mogłoby zrobić, żeby on przestał je kochać. Taki właśnie jest Stwórca, on jest czystą miłością, czysta miłość nie jest w stanie nie kochać swojego dziecka. Więc niezależnie od tego, co to jest, co ty myślisz na swój temat, to ja jestem pewna, że odpowiedź jest tylko jedna naprawdę. Nie ma takiej rzeczy, przez którą Stwórca miałby przestać ciebie kochać. No, jest to niemożliwe, jeśli przyjmujemy Stwórcę jako doskonałego i jako źródło miłości. Byłoby to sprzeczne z tym wierzenie, że On nie kocha i że nie dba o ciebie lub kogokolwiek innego. No po prostu jedno jest sprzeczne z drugim. Nie mogą iść ze sobą w parze. Albo jest doskonały i jest czystą miłością i kocha wszystkiego i wszystko i wszystkich bezwarunkowo, no albo taki nie jest. No i wtedy rzeczywiście może mieć jakieś żale, wąty i pretensje. No ale wtedy oznacza, że nie jest czystą miłością i nie kocha bezwarunkowo. Więc ty musisz zdecydować, kim jest dla ciebie Stwórca. Bo jeżeli dla ciebie z założenia Stwórca jest czystą, bezwarunkową miłością, to musisz uznać w tym momencie, że kocha On ciebie niezależnie od tego, co kiedykolwiek zrobiłeś, robisz lub będziesz robił. Oczywiście nie usprawiedliwia to ciebie na zasadzie przyszłych negatywnych wyborów. Nie usprawiedliwia to ciebie w żaden sposób. Ale nie zmienia to faktu, że jeżeli pomimo całych swoich starań potkniesz się gdzieś na swojej drodze życiowej, to on ciebie nigdy nie odtrąci. On będzie zawsze przy tobie, podawał ci pomocną dłoń i mówił ci: dziecko, ja ciebie kocham. Pozwól, że cię podniosę. No nie ma innej opcji. Nie ma innej opcji, jeżeli wybieramy Stwórcę jako Ojca doskonałego, pełnego miłości, źródło miłości, życia, doskonałości. Jest tylko jedna opcja.
Jeżeli zatem otworzysz się na choćby drobną możliwość, że jest inaczej niż do tej pory myślałeś, niż dotychczas zakładałeś, to już w tym momencie otwierasz wrota bezinteresownej miłości, tej bezinteresownej miłości ze źródła i dajesz sobie szansę na jej choćby delikatne, choćby przez ułamek sekundy odczucie we własnej przestrzeni, przestrzeni własnego serca. Uświadom sobie, że twoje odejście od bezwarunkowej miłości jest jedyną i prawdziwą przyczyną braku odczuwania tejże w twoim życiu i w twojej relacji ze Stwórcą. To nie Stwórca ciebie opuścił, to ty opuściłeś Stwórcę. To ty poprzez swoje kiepskie wybory, niestety tak, ty poprzez swoje kiepskie wybory i decyzje, no wybrałeś inną drogę. Wybrałeś rzeczy, które nie szły w parze z czystą miłością, życiem, tylko szły przeciwko, szły zupełnie w innym kierunku, w inną stronę. No a nie można tak, tak? Nie można być jednocześnie jedną nogą po jednej stronie rzeki i drugą nogą po drugiej stronie rzeki. Albo rybki, albo akwarium. Więc albo wybieramy życie, miłość, zdrowie, szczęście i tak dalej, czyli wybieramy Stwórcę i źródło życia, no albo wybieramy inne rzeczy, które idą po prostu w inną stronę. Nie da się pewnych rzeczy po prostu pogodzić. Nie można być trochę w ciąży na przykład. Pamiętaj, że to On kocha każdego zawsze i bezwarunkowo. Pytanie jest, czy ty pozwalasz sobie na to, żeby On ciebie kochał i czy ty pozwalasz sobie na kochanie samego siebie? No ja tobie powiem, że to jest tak. Jeżeli ty nie pozwalasz sobie na kochanie siebie, to jestem pewna, że nie pozwalasz mu na kochanie ciebie. A jeżeli wierzysz, że on nie kocha ciebie, to automatycznie kreujesz w sobie brak miłości do samego siebie. Takie błędne koło. Jedynym rozwiązaniem jest ustalić, kim jest dla ciebie Stwórca. Że Stwórca jest doskonałą, bezwarunkową miłością, a to oznacza przyjęcie informacji, że kocha ciebie bez względu na to, jaki byłeś, jesteś, będziesz, co robisz, myślisz, decydujesz i tak dalej, i tak dalej. On ciebie kocha, bo on jest doskonały. Ty może nie jesteś w swojej formie ziemskiej, ale on jest. Tak więc pamiętaj, że ty tak naprawdę poprzez swoje wybory Odciąłeś siebie od odczuwania miłości. Odczuwania miłości ze strony Stwórcy, odczuwania miłości od innych ludzi i przede wszystkim odczuwania miłości ze swojego własnego wnętrza, ze swojej własnej strony. Właściwie to idzie na początku, tak? Bo poprzez poczucie winy, poczucie bycia nie dość dobrym, poczucie bycia słabszym, innym, niedowartościowanym i wielu, wielu innych kwestii i rzeczy, które nam wpaja społeczeństwo od samego urodzenia, poprzez wierzenie w te, takie, a nie inne przekonania, odcinamy się od miłości do samego siebie, a nie kochając siebie, nie możemy pozwolić doświadczyć sobie miłości innych ludzi i samego źródła życia. Zamykając serce, zamykamy je na odczuwanie miłości, po prostu. Również na odczuwanie miłości ze źródła życia. Jakie jest rozwiązanie? No, uwierzenie, że jest się wartym miłości, jest się wartym jej odczuwania, doświadczenia, bo jesteśmy dziećmi ze źródła miłości, bo źródło miłości zawsze nas kocha, niezależnie od wszystkiego, tak samo. Pamiętaj, że możesz doświadczać tylko to, co znasz, co masz w sobie, bo znasz tylko to, co masz w sobie. No proste i logiczne. Jeżeli zatem nie masz w sobie miłości, no to jej nie znasz i nie możesz jej doświadczać, bo nie możesz jej odbić w lustrze rzeczywistości. W twoim zatem interesie jest, abyś jak najszybciej dowiedział się, jak to jest czuć miłość i szacunek do siebie samego. Tylko w taki sposób, kochając i szanując siebie, dasz sobie szansę na przeżywanie i odczuwanie miłości ze wszystkich możliwych stron, zwłaszcza ze strony źródła miłości, źródła życia. Pokochaj siebie. Powodzenia!